Badaj, weź, wyrzuć. Klucz magnetyczny, ale czy to taki? To nie był taki klucz. Ale weź, może coś pod nim jest. Nic. Kosz na śmieci otwórz. Zbadaj. W koszu na śmieci, ach, jakaż to niespodzianka, są śmieci. Jest to krzesło. Ha! W życiu bym nie powiedział, że to krzesło. Ale skoro to krzesło, to zaufam tobie, ci. Drzwi do szafki ubraniowej. A, wiem, że to drzwi. No patrzcie. O, tutaj, otwórz. O proszę, jakiś strażacki strój, nie no. Czy górniczy? Fartuch roboczy. A tu są drzwi do szafki ubraniowej. A tu są kolejne klucze. Ale tego najważniejszego oczywiście nie ma. Nie ma tego klucza. I co teraz? Co teraz zrobić? Hmm, hmm. Czekajcie, tu jest jakaś kieszonka. No miło, ale nie mamy już miejsca na przedmioty. A tu może zostawmy jakiś przedmiot, co? Ten klucz. Po co nam ten klucz? Skoro potrzebujemy tamten klucz. Hmm. Zabierzmy więc tamten klucz z kieszonki. Weź. Hidden object normalnie. W tył. A może tutaj wejdziemy, co? Jak myślicie? Nie uzyskałeś zezwolenia na zezwolenie... Nie, nie, no, na zwolnienie windy dla twoich potrzeb. Niedobrze, niedobrze. Ale tu gdzieś, tu gdzieś... O, mieliśmy coś w tym rodzaju. Udało się. Nie słyszysz nic podejrzanego. O kurcze. Monitor. Otwórz szufladę. A, teraz można ją zamknąć. Fajnie. Otwórz. Można ją zamknąć. Ciekawie, no. O, przesuń krzesło. O, no hello, po co? To przesunąłem. Otwórz. Zamknij zbliżenie. O, proszę. Bo tutaj coś w środku się znajduje. Ciastka Alberciki.
Ham, ham, ham. Weź zjedz. Bardzo ciekawie, ale nie mam miejsca na nie. A jeszcze nam bohater nie mówi, <clears throat> że jest głodny, już głos tracę. Nie będę zamykał. No nie mówcie mi, że tu po ciastka Alberciki przyszliśmy, bo nie zdzierżę. Zbliżenie jeden, dwa, trzy, fajnie. I co? I co, kolego? jeden, dwa, trzy. Wciśnij. Dobra, a może... E, no. Tak to się nie będziemy bawić. Zbadaj najpierw, o. Włączanie systemu łączności. Nie wiem, czy mogą być wszystkie trzy, bo to pewnie są piętra. Jesteśmy na trzecim piętrze. System łączności z centralnym sterownikiem głównej windy. No, oczywiście. Więc będziemy mogli sobie zjechać. Ale mi to nie pasuje, bo te ciastka trzeba by z sobą zabrać. No nie będziemy tu ich taszczyć wszędzie. Przesuń. No, <laughs> fajna zabawa. Przesuwamy krzesło w prawo, w lewo, w lewo, w prawo. A, no tu. Okej, zbliżenie, ten klucz nam już może nie będzie potrzebny. Zostaw go tu, kolego. Idź tu. I te ciastka Alberciki trzeba taszczyć ze sobą. Znaczy ja tak zrobię. Później je zostawię w jakimś miejscu i zjem. I zjem, ale na razie je zabiorę z, ze sobą. Bo żywność jest tu bardzo ważna, jak już wspominałem. Ta winda, gdzie była ta winda? Ta winda była tu gdzieś. Tak, musimy iść przed siebie, gdzie nas nogi poniosą. Tu jest winda. No i co, kolego? Że co? So what? Nie no, po angielsku <coughs> nie będziemy gadać, bo nie umiemy. Hmm, no i teraz mam, mam, mam dylemat. Co by tu zrobić? Co by tu zrobić? Może coś źle z tymi przyciskami wykombinowałem, no. Może po prostu nie można trzech pięter jednocześnie. To by było nawet logiczne. Monitor. A proszę, to dlatego przesuwaliśmy krzesło. To nie jest takie głupie. Bo teraz mamy dopiero dostęp do tych przycisków. A proszę, nie doceniłem Rolanda. Dobra, to na pierwsze pięterko. Podaj hasło. Co? A? Asia. Winda wolna dla Asi. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za zwolnienie windy. Bardzo pasjonujące to musi być dla was oglądanie. Ja tak mam przy oglądaniu niektórych filmów gore. Mhm. Wciśnij. Thank you. Dziękuję. No miałem nie mówić po angielsku. Odwróć dyskietkę i naciśnij dowolny klawisz. Dobra, tego jeszcze nie próbowałem na tym systemie i w tym programie, w tym emulatorze, więc tak myślę pięćdziesiąt procent, że gra się zawiesi. Jestem optymistą.